Hello there! Z tej strony Atlas, a to jest kolejny odcinek z Minecraft. Jak widzicie, jesteśmy na naszym pięknym tarasiku. Tutaj widzicie ścieżkę, ale dokąd ta ścieżka prowadzi? Pewnie się zapytacie. Otóż do tego. O tym zaraz powiem. Najpierw tu chodźmy. Jak widzicie, zrobiłem sobie ogromną farmę, dobra, nie ogromną, ale średnią farmę marchewek. Zapytacie mi zaraz, po co mi tyle marchewek. Do tego zaraz przejdziemy, ale najpierw to. Zapytacie, na co mi ten bałwan? Jak widzicie, to są bloki śniegu. A to jest moja farma śniegu. Można sobie zrobić, no, chwileczkę. Dobra, już jestem. Musiałem sobie wyciszyć telefon, żeby nie było słychać jakichś dźwięków dziwnych. A wracając, zrobię sobie farmę śniegu, aby mieć bloki śniegu. Widzą gały, widzą gały. I tak sobie to wymyśliłem. Ale dlaczego akurat tak, że tu dałem te bloki śniegu? Już do tego zmierzam. Otóż zaczerpnąłem pomysł od naszych tych sąsiadów. Jak widzicie, oni se tak zrobili. To ja sobie zrobiłem podobnie. Bo czemu nie? Tutaj zrobiłem sobie w końcu, posadziłem trzcinę. Postawiłem, o tu, unos momentos. To było oczywiste. Tu sobie tak powiesiłem. <laughs> Powiesiłem. Tak. Posadziłem trzcinę, żeby se rosła. Wiecie, kartki są potrzebne na książki. W tym momencie na książki. I wracając do farmy marchewek. Jak wiecie, potrzebne mi są książki. Żeby zrobić książkę, potrzebuję kartki i skóry.
I powiem wam tak. O kurczę. I powiem wam tak. Chodziłem, poszedłem tam, do tej wioski. Tam jest w ogóle druga wioska, też w miarę blisko. Ogólnie przeszedłem taki kawał drogi. Także przeszedł, że masakra. Chyba pół godziny łaziłem. I powiem wam, ani jednej krowy. Ani jednej. Ja sobie tam no poszedłem poszukać te krowy, bo potrzebuję skóry, no ale nie znalazłem krowy. Chyba w ogóle na tym biomie się nie spełnią takie zwierzęta jak krowy, więc jestem zaskoczony. Nie wiedziałem, że się nie respią. Ale jak to przystało na weterana Minecrafta, wymyśliłem alternatywę dla krów, a mianowicie króliki. Jak wiecie, króliki też dropią skórę. Tam chyba 4 skóry królika dają jedną zwykłą. Może to nie jest jakoś super wydajne. Na pewno nie jest tak wydajne jak krowy. Ale na tę chwilę, no co mogę zrobić? Mam tutaj tylko króliki, które dają mi skórę. Nic innego mi skóry nie da. A przynajmniej tak. Będzie skóra, będzie skóra. Będzie mięso, będzie mięso. Więc nie widzę jakoś przeciwwskazań. No cóż, mamy trudne warunki tutaj, więc musimy sobie jakieś radzić. Kurczę, sam nie wiedziałem, że życie tutaj będzie takie trudne. Jednak dobrze to dozorowali. Pewnie ten. Zastanawiacie się, jak tutaj mam nawodnienie, skoro woda tutaj zamarza. Co mogliście zauważyć z poprzedniego odcinka, gdy przez tą głupotę zginąłem 2 razy. Ale wpadłem na pomysł. Otóż Woda, jak zakryjemy wodę pół blokiem, to nie zamarznie, bo nie będzie miała jak się zmienić w blok lodu, gdyż nie będzie miała miejsca. To tak samo jak postawicie na blok jakąś... Nie, inaczej. To tak samo jak na pół blokach nie mogą się spełnić moby. Rozumiecie? Czyli to jest blok i tutaj już jest taki półblok, nie? I właśnie na tej połowie już się nie zrespi. Na tej by się zrespiło, a na tej już nie. Na takiej samej zasadzie. I ta półpłytka też blokuje tą wodę, aby zamarzła. To jest bardzo dobry pomysł. Mogłem w sumie to przy tej trzcinie tak zrobić, ale wpadłem to na ten pomysł dopiero jak robiłem tą farmę. No i tak. Marchewek już trochę mamy. Zaraz wam pokażę skrzynię, bo trochę sobie ich narobiłem. I no co, zrobimy sobie zagrodę i będziemy hodować króliki. Pewnie nie wszyscy będą z tego zadowoleni. Ja też nie jestem do końca, ale jakoś trzeba sobie radzić. W sumie zastanawiam się, czy ktoś w ogóle kiedykolwiek robił farmę królików dla skóry. Bo każdy inny dla skóry zrobiłby przecież krowy, zacząłby hodować. No ale my nie jesteśmy lamusami. My idziemy po nowatorskie metody i będziemy hodować króliki. Zasadzimy sobie, żeby też się ładnie wyrastało. Zaraz wam pokażę, gdzie zrobimy sobie tą zagrodę. Bo już nawet myślałem o tym. Kurczę, jeszcze nigdy nie hodowałem królików. Nawet tak po prostu, żeby sobie mieć króliki. W ogóle nie hodowałem nigdy. A teraz będę sobie je hodował dla skóry. Nie dość, że pierwszy raz będę je hodował, to jeszcze dla skóry. No. Tutaj mamy właśnie tyle marchewek.
Moim zdaniem sporo. A, jakby ktoś w ogóle też planował zrobić właśnie sobie taką farmę śniegu, pamiętajcie, trzeba go nazwać name tagiem. Koniecznie, bo wyjdziecie z gry, wejdziecie, może będzie, a może być tak, że już wam zniknie. No, jak go nie nazwiecie, to po pewnym czasie zniknie. Także tak to działa. Co ja chciałem wziąć? Co ja chciałem wziąć? Nie pamiętam, co chciałem wziąć, ale na pewno zrobię sobie łopatę. Tu się nic nie zmieniło. Te koty mi tylko przyszły na te bloki, jak sobie puściłem. Puściłem sobie tak, polatały, polatały i weszły tutaj. No jeden tu, drugi tam. Tu sobie jest zablokowany, niech se tam siedzą. Czarny jak tam siedział, tak se siedzi. Dobry kot. Dzwony dwa jeszcze znalazłem. Dwa albo jeden, nie pamiętam. Ale chyba dwa. A. W nowej wiosce, którą znalazłem, mianowicie ta, znalazłem dwa koty perskie, nie? Mówię, kurde, chcę sobie je wziąć. I poszedłem łowić ryby. Nałowiłem te ryby, ale zapomniałem wziąć te koty i wróciłem się do domu. Nie, wchodzę do domu, patrzę do ekwipunku i mówię, kurwa, ryby. Mówię, ryby, już wiedziałem, że kotów nie wziąłem. Mówię, no nie. Ale nie chciało mi się już wracać. No a to gdzieś tutaj chcę zrobić tą zagrodę. Skopiemy trochę tego dirta. Kurczę, szkoda, że w sumie, że gdybyśmy stworzyli ten świat na hardkorze, to w sumie to by się fajnie zgrało, bo w sumie to taki hardcore w sumie. No nie masz skóry, znaczy nie masz krów, musisz sobie radzić inaczej. No to panie.
Zapytacie, czemu tak robię? Chcę tak... Bo nie wiem, czy chcę całkiem odśnieżyć, czy nie. Na razie zrobię tak, żeby była tutaj jakaś trawa. Dla ozdoby. Ogólnie podoba mi się ten śnieg. Wam powiem taką nowinkę. Zanim dodali nowe bloki z update'u kolorów i nie było czegoś takiego jak biały beton, to gdy budowałem sobie młyn, nie? Młyn z wiatrakiem, to jako białego bloku użyłem właśnie tego śniegu i to się prezentowało bardzo fajnie. No teraz wiadomo, mamy beton, no to teraz no w sumie śnieg poszedł w takie zapomnienie. To jest bardzo stary blok. Jeden z najstarszych, nie? I chyba blok śniegu nie był edytowany. Tak mi się wydaje. Że teksturka, chociaż... Nie wiem, nie pamiętam. Czekajcie, siorbnę sobie kawę. Siorbnąłem sobie. Dobra. Z jakiego my drewna chcemy te płotki? Myślę, że pójdziemy w klasykę, pójdziemy w stronę pod kolorystykę biomu. Jeżeli tak to ogarniemy. A na razie tyle. I co? Chodźmy to zrobić. Tylko teraz się tak martwię, czy znajdę sobie teraz te. Czy znajdziemy króliki, bo tak... A nie. Jest królik, drugi królik. A, to spoko, bo tak pół godziny wcześniej tak sobie farmiłem. Jak tu łaziłem, to kurczę, nie widziałem żadnych królików, nie? Mówię, kurde, akurat teraz, nie? Ale widzę, są, to fajnie. Wiecie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. 1, 2, 3, 4, 15.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Taką zagrodę? Nie będzie za mała? A pchnę ją jeszcze do przodu. No, coś takiego. Tak będzie mogło to wyglądać. Może sobie upiększę jakoś to pewnie. Może zrobimy to jeszcze na wizji, nie wiem. W ogóle ja się tak dziwię, jak sam sobie gram, to czas strasznie powoli mi idzie. Ale jak zaczynam nagrywać i widzę ten podgląd czasu, ile już minęło, to bardzo szybko to idzie. Mamy już prawie 17 minutę nagrywania. No, teraz rozumiem, jak szybko ten czas leci. Jak łatwo idzie stracić poczucie czasu, nie? Dobra, zagroda jest. My oczywiście będziemy wchodzić poprzez dywaniki. Wiecie, my będziemy mogli przejść bez problemu, a króliki nie przeskoczą, nie uciekną nam. Także myślę, że to jest fajne rozwiązanie. I akurat biały dywanik wpasuje się w kolorystykę. Bym chciał to jakoś na środku. A na środku tu, czy na środku tam? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No to w sumie można taki środeczek. Raz, dwa, trzy, cztery. Widzicie, my sobie normalnie przeskoczymy, a taki królik czy inny mob, jakikolwiek, już nie może. To jest naprawdę spoko. No, a na tę chwilę to wiecie, co my zrobimy. My zrobimy sobie coś takiego, że zostawimy sobie to otwarte, aby wprowadzić sobie króliczki.
A ten w ogóle idzie do mnie, bo mnie widzi? Czy on se tak skacze po prostu? Tamten. Nie wiem, ale ty... Kurde, już widzę, że to są wolne króliki. No. Idiota. Żartujesz sobie? Chodźcie, zające, chodźcie. Właśnie to są króliki czy zające? Nie, króliki, bo to rabbit. No, taką mają... Tak są w nazwie. Jesus! Już wiem, że to będzie do kitu. Będą mieli do kitu z tym wchodzeniem. Chodź, chodź, Mendo. Tu kuta się. <laughs> Sorry. Nigdy nie lubiałem przeprowadzać zwierzęta. Oh yeah, papuszki i nietoperki. Mamy osiągnięcie. Moi drodzy. Jest postęp, postęp dokonany. Ale widzę, że to będzie trochę trwało. Nie wiem.
Żeby... Dobra, to ja może zrobię sobie krótkie cięcie. Przyprowadzę jeszcze trochę tych zająców. I co, może razem sobie pod koniec jeszcze upiększymy jakąś tą zagrodę, nie? Także... Unos momentos, por favor. Miałem włączoną muzykę i nie wiem teraz, czy będzie to słychać, czy nie. Kurczę, żeby tylko nie zdjęli za prawa autorskie, czy coś. No, mam nadzieję, że nie będzie słychać. Jak coś, to najwyżej w tym momencie... Pamiętam, która to była minuta, w tym momencie wtedy wyciszę na chwilę dźwięki po prostu. Jak spadniesz tam w dół, to jesteś... Toś przepadł, króliku. Ja nie będę po ciebie tam schodził. O, widzicie? O tym mówiłem. Skoczysz w końcu. No... Chwila to nie jest, kurczę. Jeśli chodzi o te króliki. Nie mogę się doczekać, aż ich na farmie w cholerę, żeby już nie musieć je szukać. Znaczy już w sumie nie muszę nawet szukać, tak. Ale to jest mało. Jeszcze tak. Spróbuję się ten. No kurczę. Bez zaklętego miecza, nie? No co za... Nienawidzę tego. No i gitara. No co, prześpimy się, nie? Nie wiem, czy zauważyliście. Jeszcze nie nałożyłem tych pasków na ten dach. Kurczę, no zapomniałem. Zapominam o tym ciągle.
Dobrze, no na razie się to tak prezentuje. Czy coś się zmieniło w ekspiarce? Ja tam tylko chwileczkę byłem. Stąd 20 poziom. Jakoś to tak nie szukałem. A, skrzyneczki sobie wkładałem. Na razie to jest puste. Ale myślę, na pewno zostawię sobie podczas montażu i renderowaniu przy tej farmie, to się trochę tam porobi, nie? Trochę się levela nabije. Będę sobie ciągle rozmnażał te króliki. Tutaj marchew jeszcze. Dobra. Kurczę, ale cisza, jasny gwint. No, sorry mamory. I co, tak to się prezentuje, moi drodzy. Mamy naszą alternatywną farmę skóry. No, dopóki nie będę miał lootingu, to na pewno to nie będzie jakieś mega wydajne. Ale sądzę, że na ten krótki okres jakoś to tam starczy. Powinno starczyć.
Coraz lepiej to wygląda. No widzicie, dalej nie zrobiłem tych pasków tutaj. Ale to zrobię, zajmę się tym niedługo. Coraz lepiej to wygląda. Dobra. Bo dochodzi nam już 32 minuta, także ja się będę z wami żegnać. Mówił dla was Atlas. Standardowo czas na komunikat typowego Janusza YouTube'a. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Więc ode mnie to tyle. Trzymajcie się i co? Niech moc będzie z wami.